Pierwsze przejście na boso
I z gołą klatą.
i z gołą klatą.
Tak, to prawda.
Kolejne wyzwanie Krzysztofa. Potem będzie klinowanie członem.
Członem? To się boję, że się jaskinia kurwa zawali. No dobra, tylko musimy iść szybko, bo jest mi strasznie zimno w
Ale ma stopy jak hobbit, weź.
No a to, to się jeszcze, a klata jeszcze nie?
nogi.
Jesteś chory, jesteś nienormalny.
Tak, wiem.
Właź z tego, debil.
Minus cztery stopnie.
Jak ty zamierzasz w tym błocie to no nie no, debil.
Ale Krzysztof się upocił.
Ale przynajmniej mam spodnie. Jak hobbit będę szedł. Hobbici tak chodzą.
Down. I downy. Maciek z tak robi.
Zaczęło się.
Ale mi zimno w nóżce. O kurwa, ale ostrze jest zimno.
Krzysztof, możesz komentować.
Straszne.
Dobra praca pleców. Chwytne stopy. Hobbito, hobbicie.
Ale tak jest w ogóle w chuj łatwiej.
Wyglądasz teraz jak szpej nieprzymierzeni.
Ty, i nie wziąłem rękawiczek, ale jaja.
Czyli pełna nagość.
Ale pedal jadę od tego.
Ja chcę zobaczyć te chwytne pięty, które tam za chwilę będziesz wciskał.
Ty, bo mi coś płynie po stopie.
Siki. Albo spyla.
O kurwa. A mnie drżą ręce z przejęcia. To dlatego tak się trzęsie ta kamera bez stabilizacji. Jest pięta. Jest pięta chwytna. Pięta rani się, tam widzę, rani się o kant, ale pięta jest rogowa, więc tego nie czuję.
Patrz, jak merdam stópkami.
I merda stópkami. Pięta odpoczywa, restuje się pięta. Stopa. Krzysiek ośmiesza skałę. O, dobrze, że sobie nie wbił w palca, a chciał sobie przyciąć.
Patrz, tu jest pytna.
O, chwytna pięta. A tu w dole skło. Jaskiniowa. Dobrze, wracamy, bo tutaj jest walka. Paluszki mu się rozczapierzyły. Dobrze, już jest blisko. Tak. Tak. A jednak jak się skręci, to trochę sadła jest.
Jest sadło?
Trochę jest.
Grubas. No mówiłam ci to.
No i zrobił to.
Ale masz brudne stopy, nie wchodź do domu.
Uwaga, kamień.
Czyli co ja mam na to błoto nogą wejść?
Tak. Cześć. Tak i tak.
Zrobił to na boso.
No co? Jest, sadło!
Blok?
Blok? Aaaa, sadło team, kurwa!
<laughs>
No.
Tylko teraz powoli, bo mi w stópki zimno. Czekaj, stop, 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 stop!